Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy film będzie poświęcony Żytawskiej Kolei Wąskotorowej. Żytawska Kolej Wąskotorowa, jak większość kolei w Europie, powstała w XIX wieku. Na wstępie opowiem kilka słów na temat historii sieci Żytawskiej Kolei Wąskotorowej. Pierwszy odcinek powstał w 1848 roku z Żytawy do Lobau. Następnie w 1884 roku powstał odcinek z Żytawy do Bogatyni. W 1889 roku wydłużono ten odcinek w kierunku miejscowości Frydland i Hermanice. W tym samym roku powstały również dwie linie. Jedna linia do Oybin i druga do Jonsdorfu, kurortów w Górach Łużyckich, zwanych także Górami Żytawskimi. Stacja węzłowa znajdowała się w miejscowości Berzdorf, gdzie odgałęziały się właśnie tory w kierunku Oybin i Jonsdorfu. Po II wojnie światowej zlikwidowano większość sieci kolejowej Żytawskiej Kolei Wąskotorowej. Linia w kierunku Bogatyni, Frydlandu i Hermanic znalazła się na terenie trzech państw: Polski, Niemiec, Polski i Czech. W efekcie zawieszono ruch. Ostatecznie w 1967 roku nastąpiła fizyczna likwidacja linii. Do dzisiaj przetrwała tylko sieć składająca się z linii kolejowych z Zittau do Oybin i z Jonsdorfu. Żytawska Kolej Wąskotorowa jest to kolej o prześwicie 750 mm. Obecnie prowadzony jest ruch w trakcji parowej, natomiast sporadycznie jest prowadzony ruch w trakcji spalinowej. Ruch na Żytawskiej Kolei Wąskotorowej prowadzą głównie parowozy przedwojenne serii 7K, oznaczone również numerami 99, a sporadycznie także parowozy serii 4K. Ponadto można na sieci spotkać wagon motorowy z 1937 roku. W okresie, w którym my byliśmy, były parowozy serii 7K. Tylko parowozy prowadziły pociągi w kierunku miejscowości Oybin i Jonsdorf. Do tego mamy wagony stylizowane na wagony historyczne, w tym wagony dla osób niepełnosprawnych, w których możemy przewozić wózki dziecięce, możemy przewozić po prostu rowery, no oraz osoby niepełnosprawne mogą wsiąść i tam po prostu w tym wagonie przebywać. Obecna sieć kolejowa ma długość 12 km. Najdłuższy jest odcinek z Zittau do Berzdorf o długości niespełna 9 km, natomiast odcinki z Berzdorfu do kurortu Oybin ma 3,3 km, natomiast z Berzdorfu do kurortu Jonsdorf ma 3,8 km. Jeśli chodzi o ciekawostki dotyczące samego składu, to skład jest ogrzewany parą, czyli przez skład przebiega rura i ona nagrzewa jakby wagony.
Ciekawostką jest również to, że parowozy są wyposażone w sprzęgi automatyczne, co powoduje, że bardzo szybko jakby parowóz można odpiąć i dopiąć do wagonów. Jest to rozwiązanie nietypowe w Polsce, praktycznie niewykorzystywane, raczej wykorzystuje się sprzęgi tradycyjne w Polsce, a nie sprzęgi automatyczne. Jeśli chodzi o sieć kolei wąskotorowej, to jest to sieć nowoczesna. Mimo że wykorzystano szyny z lat 60., to torowisko jest odnowione, jest w bardzo dobrym stanie, podkłady są w dobrym stanie, tory są równe i jazda jest płynna. Prędkość maksymalna, jaka jest osiągana na trasie, to jest 40 km na godzinę. Do tego wszelkie przejazdy w poziomie są zabezpieczone. Wszystkie przejazdy w miejscowości Zittau, jak również w mniejszych miejscowościach są zabezpieczone. Mamy szlabany, mamy do tego sygnalizację. Sygnalizacja jest po prostu taka jak na skrzyżowaniach. W Niemczech jakby na kolei wąskotorowej nie ma innej sygnalizacji. Jest taka sama jak na skrzyżowaniach, po prostu samochody mają zielone albo czerwone światło. Na stacjach pośrednich możemy zobaczyć także zabytkowy tabor, wagony towarowe, w tym wagony służące do przewozów wagonów normalnotorowych. Jest to takie rozwiązanie, że po prostu na wagon wąskotorowy wjeżdża tabor normalnotorowy. Co charakterystyczne dla tej sieci kolejowej, parowozy prowadzą pociągi w ruchu planowym, to znaczy w ciągu dnia jest kilka, łącznie w sumie z odnogami kilkanaście kursów. Pociągi kursują od samego rana, od 8 aż praktycznie do wieczora, do godziny 17. Także nie ma problemu z tym, żeby po prostu pojechać i wrócić i jest po prostu spory wybór, nie trzeba się sztywno trzymać, ponieważ pociągi jeżdżą praktycznie co godzinę, z każdego kurortu jest pociąg i nawet jeżeli spóźnimy się jeden pociąg, to istnieje szansa, że pojedziemy kolejnym pociągiem. Jeśli chodzi o ceny, to są zróżnicowane. Maksymalna cena wynosi 18 euro i w ramach tej ceny możemy przejechać 7 do 9 stacji. Oczywiście jeżeli mamy bilet, który tak zwany na cały region, tutaj region Nysy Łużyckiej, tak zwany bilet Euronysa, to cena biletu jest praktycznie w ramach biletu Euronysa możemy jechać tym pociągiem i płacimy symboliczne 10 euro jako opłatę tak zwaną historyczną w celu utrzymania muzeum.
No i co ciekawe, na tym bilecie możemy przejeżdżać tą kolejką nieskończoną liczbę razy w ciągu dnia. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, praktycznie spotykane w Polsce. Jest to super, że po prostu, że mając taki wspólny bilet, tak zwaną Euronysa, można jeździć sobie tą kolejką tam i z powrotem i zwiedzać różne miejscowości po drodze. Nietypowym rozwiązaniem, jakie stosowano na kolei wąskotorowej, jest to, że krzyżuje się ona w poziomie szyn z linią normalnotorową w kierunku Liberca. Praktycznie wyjeżdżając z Żytawy wąskotorowej przecinamy linię normalnotorową. Jest to ciekawe rozwiązanie, rzadko spotykane. Żytawska kolej wąskotorowa w Niemczech jest idealnym wzorcem dla kolei wąskotorowych, myślę, że nie tylko w Polsce, ale i całej Europie. Praktycznie wszystko na tej kolei funkcjonuje bardzo dobrze. Mamy świetnie utrzymaną sieć kolejową, idealny rozkład jazdy, sporą częstotliwość, do tego parowozy bardzo dobrze utrzymane, zadbane. Widać, że nie ma na nich jakby farba wręcz lśni. Wszystko jest po prostu tak jak trzeba. Dodatkowo linia kolejowa jest tak utrzymana, że po prostu mamy systemy zabezpieczeń, czyli kierowcy są ostrzegani przed nadjeżdżającym pociągiem i jest to też bardzo dobre rozwiązanie, praktycznie niespotykane na wąskotorówkach w Polsce. Myślę, że Niemcy mogą być dla nas idealnym wzorem do tego, jak powinna wyglądać kolej wąskotorowa i w jakim kierunku powinniśmy jako kraj podążać. Co ważne, w Polsce nie ma takiej kolei wąskotorowej, która by jeździła z taką częstotliwością i w której wykorzystywane były parowozy, które praktycznie jeżdżą bardzo z dużą częstotliwością, regularnie i nie ma z tym żadnego problemu. Jest to jakby przykład tego, jak mogłoby być również w Polsce. Również polskie koleje wąskotorowe powinny korzystać z tego, że mają styczność z siecią normalnotorową, jak to jest w Żytawie. Przykładem niech będzie Nadwiślańska kolej wąskotorowa oraz Nadmorska kolej wąskotorowa, gdzie praktycznie nie wykorzystuje się styku z siecią normalnotorową. Jest to przykładem, niech będzie miejscowość Trzebiatów oraz Nałęczów, gdzie praktycznie powinny być idealne przesiadki i gdzie powinien być doprowadzony ruch kolejek wąskotorowych po to, aby turyści mogli przesiadać się z pociągów normalnotorowych, normalnych pociągów na pociągi wąskotorowe, aby ten ruch był płynny i aby można było po prostu prowadzić tak zwaną turystykę kolejową. No i dobrze byłoby, żeby te kolejki wąskotorowe w Polsce jeździły nie tylko w weekendy, ale też częściej i żeby faktycznie tabor był w dużo lepszym stanie i żeby był utrzymywany. W Polsce oczywiście istnieje jakby linia kolejowa, na której jest prowadzony regularny ruch trakcją parową. Jest to linia z Poznania do Wolsztyna oraz z Wolsztyna do Leszna i Zbąszynka.
Parowozownia Wolsztyn jakby wystawia parowozy i parowozy te jeżdżą w ruchu jakby planowym praktycznie w całym tygodniu oprócz niedzieli. Jednak parowozy te nie jeżdżą tak często, jak ma to miejsce w Niemczech. To też pokazuje, że można lepiej wykorzystywać tabor. W Polsce pojawiają się też głosy, że zabytkowy tabor, lokomotywy parowe są po prostu zajeżdżane, tak zwane, tak potocznie się tak mówi, że są zajeżdżane, czyli zbyt mocno eksploatowane. W praktyce, patrząc na to, jak to wygląda w Niemczech, mamy jeszcze spore rezerwy. Parowozy w Polsce mogą prawdopodobnie mieć jeszcze lepsze obiegi, mogą jeździć częściej. Warto zatem brać przykład z Niemców, jak powinien funkcjonować zabytkowy tabor.